Zjednoczone Emiraty Arabskie straszą kierowców wysokimi temperaturami i bardzo trudnymi trasami. Drugi odcinek specjalny to prawie 90% jazdy po wydmach. Ci, którzy dotarli do mety, nie kryli zadowolenia, że mordercza walka już za nimi.
Dwa razy musieliśmy się zatrzymać, zakopaliśmy się raz z powodu błędu mojego, z braku doświadczenia, drugi raz z powodu także mojego błędu. Mam nadzieję, że od jutra będziemy, dzisiaj już zebraliśmy trochę doświadczenia, jutro będzie ciutko lepiej, ale uczymy się i staramy się dojechać do mety, bo naprawdę nie jest łatwo, wydmy są bardzo trudne i miękkie.
Organizatorzy rajdu nie ułatwiają załogom życia. Kaczmarski jednak spisuje się świetnie. Przypomnijmy, że po raz pierwszy jedzie w takim rajdzie i do tego nowym samochodem Toyotą Hilux.
Bardzo się cieszę, że mogę tym samochodem jeździć, jest on bardzo wygodny, jest bardzo szybki i fantastycznie nim pokonuje się wydmy, mimo to, że jeszcze tak dobrze go nie znam.
Drugi etap zakończył się wygraną Hiszpana, na niego Romet tuż za nim. Do mety dojechał Krzysztof Hołowczyc. Martin Kaczmarski zakończył zmagania na 15. pozycji. W klasyfikacji generalnej na prowadzeniu jest Roma, Hołek sklasyfikowany jest na 10., a Kaczmarski na 11. miejscu. Obaj polscy kierowcy po etapach często ze sobą rozmawiają. To efekt współpracy w programie Mistrz Uczeń. Hołowczyc dzieli się swoimi spostrzeżeniami, Kaczmarski z rad korzysta, czego efektem jest świetna jazda debiutanta w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.